Jakie są postulaty i plany Platformy Obywatelskiej, jeżeli dojdzie do władzy w przyszłych wyborach?
Przede wszystkim środowisko LGBT+, które jest obecne w Polsce, musi być zauważone przez polityków i nie możemy dopuścić do takiej sytuacji, musimy piętnować takie sytuacje, jak są obecnie w Polsce, kiedy jacyś ludzie są wykluczani, kiedy społeczeństwo jest dzielone. Mamy w programie już od bardzo dawna związki partnerskie i to nie tylko...
No właśnie, są w planach, ale rządziliście i nie wprowadziliście, prawda?
Tak, i ja uważam osobiście, że bardzo źle się stało, że gdy Platforma Obywatelska rządziła, nie wprowadziła związków partnerskich, ale teraz mówimy wprost i jasno, w momencie, kiedy wygramy wybory za rok, związki partnerskie zarówno dla par heteroseksualnych, jak i dla par homoseksualnych, więc coś, co jest zupełnie naturalne w całej Europie. Ja przypomnę, że związki partnerskie w Wielkiej Brytanii wprowadzili konserwatyści, więc Platforma Obywatelska związki partnerskie dla wszystkich ma na swoim sztandarze i między innymi z tym postulatem idziemy do najbliższych wyborów.